Witam ponownie. Ze względu na czas, w jakim się znajdujemy, że nie możemy się przemieszczać swobodnie ani uprawiać turystyki ze względu na nazwijmy to, epidemię, jaka panuje i trzeba pozostać praktycznie w miejscu zamieszkania, więc postanowiłam poprzeglądać moje archiwum i zobaczyć, czy mam jakiś materiał obszerny na to, żeby zrobić jakiś materiał z jakiegoś ciekawego wyjścia. I właśnie natrafiłam na zdjęcia z wystawy organizowanej przez Mediaset, który prowadzi program Cuarto Milenio z udziałem Iker Jimenez i Carmen Porter. Program cieszący się bardzo dużą popularnością i właściwie to jest jedyny program telewizyjny, dla którego włączam telewizję. I tak ta wystawa zaoferowała różne odtworzenia UFO, przypadków kosmicznych, archeologicznych zagadek, przedmiotów niemożliwych, postaci z terroru ze wszystkich kultur i najbardziej niesamowitych zwierząt mitologicznych. Wszystkie są częścią setek dzieł tworzonych jako tło wystawy, jako tło tego programu, który jest nadawany w każdą niedzielę. I te tematy są też omawiane w wielu programach. Przedmioty te sklasyfikowano według ich historii i znaczenia, jakie mają dla programu. Wystawa skupia się wokół 10 obszarów tematycznych. Od twarzy, które pojawiły się na posadzce w Belmez, po kryptostrefę, przechodząc przez enklawę poświęconą Tsi. I także, jako że wystawa odbywała się w Walencji, pokazano też postać, ostatnią kobietę straconą w tym kraju, która mordowała ludzi trucizną.
Ponadto wystawę wzbogacono o Noce Tajemnicy, w których właśnie występował Iker Jimenez i Carmen Porter. A więc przechodzimy do tej wystawy i pojawia się inscenizacja z Belmez. Na wystawie znajduje się sala poświęcona zjawisku, które nadal stanowi wyzwanie dla logiki. Jedni uważają, że to zjawisko jest prawdziwe, że te twarze na posadzkach i na ścianie się pojawiają same. Inni mają na to inne zdanie. W tej części inscenizacji kuchnia z tego domu, gdzie pojawiają się obrazy, została odtworzona milimetrowo, a najważniejsze twarze, które pojawiły się w ciągu ostatnich 40 lat, można zobaczyć w trójwymiarowej objętości. Ponadto będą dostępne dokumenty, oryginalne notatki, akty notarialne i próbki zebrane przez edycje monograficzne, które program poświęcił temu tematowi pod tytułem Operacja Belmez. Odwiedzający program Cuarto Milenium i prowadzący jego Iker Jimenez pokazuje przypadki, które najbardziej wpłynęły także na niego i w dzieciństwie. Bliskie spotkania w trzeciej fazie, które miały miejsce również na całym świecie i które głęboko zapoczątkowały pierwsze dochodzenie dyrektora Cuarto Milenium. Również te, które dotyczyły UFO. Wszyscy z nich, którzy występują w tym programie, mieli jakieś ciekawe spotkania. Teraz na tej wystawie też pokazano kilka tych ujęć. Kolejna część tej wystawy to kryptostrefa. Tajemnicza zoologia. Wczoraj, dziś i jutro pokazane są wymarłe zwierzęta, istoty wyobrażone przez starożytne cywilizacje i nieznane stworzenia, które wciąż zamieszkują naszą planetę, od fauny głębinowych po istoty, które zdaniem naukowców przetrwają człowieka. Jest to jeden z najbardziej spektakularnych obszarów wystawy. Muzeum samo w sobie. Jest tyle eksponatów porobionych.
Kolejna sala to Niezwykły świat. Jest bardzo dużo zapomnianych hiszpańskich geniuszy i ich awangardowych dzieł. Wielu wymyśliło wiele różnych wynalazków i tak jak wiele, wiele razy się zdarzało w historii, kto inny to opatentował i na czyje inne nazwisko to jest przypisywane. Jest też rekreacja Titanica plus inne całkowicie nieznane statki widma, które się pojawiają na morzach i oceanach. Przedmioty odkrywane, znajdywane poza czasem i inne dziwne gadżety, które nie pasują do konwencjonalnej historii, którą znamy obecnie. Na cześć sekcji, którą Carmen Porter prowadzi w każdą niedzielę, obszar poświęcony niezwykłemu światu stanowi spacer po najdziwniejszym z ostatnich dwóch stuleci. Kolejna sala to klasyka tajemnicy i pojawia się Nosferatu, Yeti, człowiek, słoń, diabeł Pazuzu i inne stworzenia, które były częścią programu, o których się w tym programie opowiada i opowiadało, które są ikoną tajemnicy. Każda z nich przedstawia historię, która nie została jeszcze rozwiązana. Kolejne to obszar C, kryminalne badania, które prowadzi program, hipotezy o śmierci, zabójstwa lub zdeformowane czaszki starożytnych kultur są częścią tego obszaru, gdzie można również zobaczyć niektóre instrukcje policyjne używane przez Hiszpańskie Towarzystwo Kryminologiczne, które pokazują, jak badano kiedyś wielkie kryminalne sprawy wszechczasów. Przestrzeń dla badań naukowych, w której doradzają koronerowie, lekarze, policja i kryminolodzy. W poszukiwaniu bogów to kolejna sekcja, tajemnice prehistorii hiszpańskiej. Od świątyń jaskiń po neolityczne świątynie, nieznane skarby, niektóre niemożliwe do zobaczenia, zostały odtworzone na dużą skalę przez Juana Willem Szefa Atrezzo de Cuarto Milenio, tworzącego spacer w głąb tych świątyń enklaw, gdzie starożytni ludzie byli świadomi ich związku z boskością. Podróż do najbardziej odległego czasu przez dziesiątki fragmentów historii. Są też pokazani szamani, orędownicy przodków w życiu ostatecznym. Ta część wystawy przedstawia kostiumy i stroje szamanów z 5 kontynentów. To jest inscenizacja z tego programu, który jest nadawany w niedzielę na żywo i nazywa się Cuarto Milenio. A jeśli ktoś by chciał oglądać odcinki archiwalne, to polecam wejść na stronę Mitele Online, dostępnym w internecie, i tam wyszukać Cuarto Milenio i się pojawiają wszystkie edycje, wszystkie odcinki, całe odcinki i tam jest pokazane ciekawe, ciekawe rzeczy dotyczące historii Hiszpanii i wszystkiego, co jest z tym związane. Także dziękuję i zapraszam na to, co bym chciała pokazać. Witam ponownie. Ze względu na czas, w jakim się znajdujemy, że nie możemy się przemieszczać swobodnie ani uprawiać turystyki ze względu na nazwijmy to, epidemię, jaka panuje i trzeba pozostać praktycznie w miejscu zamieszkania, więc postanowiłam poprzeglądać moje archiwum i zobaczyć, czy mam jakiś materiał obszerny na to, żeby zrobić jakiś materiał z jakiegoś ciekawego wyjścia. I właśnie natrafiłam na zdjęcia z wystawy organizowanej przez Mediaset, który prowadzi program Cuarto Milenio z udziałem Iker Jimenez i Carmen Porter. Program cieszący się bardzo dużą popularnością i właściwie to jest jedyny program telewizyjny, dla którego włączam telewizję. I tak ta wystawa zaoferowała różne odtworzenia UFO, przypadków kosmicznych, archeologicznych zagadek, przedmiotów niemożliwych, postaci z terroru ze wszystkich kultur i najbardziej niesamowitych zwierząt mitologicznych. Wszystkie są częścią setek dzieł tworzonych jako tło wystawy, jako tło tego programu, który jest nadawany w każdą niedzielę. I te tematy są też omawiane w wielu programach. Przedmioty te sklasyfikowano według ich historii i znaczenia, jakie mają dla programu. Wystawa skupia się wokół 10 obszarów tematycznych, od twarzy, które pojawiły się na posadzce w Belmez, po kryptostrefę, przechodząc przez enklawę poświęconą Tsi. I także, jako że wystawa odbywała się w Walencji, pokazano też postać, ostatnią kobietę straconą w tym kraju, która mordowała ludzi trucizną. Ponadto wystawę wzbogacono o noce tajemnicy, w których właśnie występowała.